Nowa ankieta ujawnia marzenia o przeprowadzce do Włoch. Włochy są najczęściej rozważanym krajem wśród osób planujących przeprowadzkę i zakup nieruchomości za granicą, wynika z międzynarodowej ankiety przeprowadzonej przez agencję nieruchomości Gate-away.com. W ankiecie wzięło udział prawie 70 tysięcy osób, a 53% z nich wybrało Włochy jako ulubione miejsce docelowe. Toskania jest dla wielu wymarzonym miejscem do zakupu nieruchomości. 17% osób ankietowanych zaznaczyło ten region, podczas gdy 10% wskazało Sycylię, a 9% Lombardię. Hiszpania jest drugim najczęstszym wyborem. 22% ankietowanych osób chciałoby się tam przeprowadzić. Z kolei 18% wskazało Portugalię, 15% Francję, 9% Grecję, a jedynie 3% Wielką Brytanię. Osoby zainteresowane przeprowadzką za granicę mają zazwyczaj ponad 56 lat i planują zakup nowego domu w przeciągu roku. Według ankiety budżet na nowy dom różni się w zależności od narodowości. Niemcy, Portugalczycy, Szwedzi, Brytyjczycy i Holendrzy są skłonni wydać od 100 do 250 tysięcy euro na nieruchomość, a Francuzi i Hiszpanie zwykle do 100 tysięcy. Dla wielu potencjalnych kupców kluczowym czynnikiem jest wspaniały widok. Wyjątkiem są Francuzi, dla których często ważniejszy jest piękny ogród.